Powiedz nam jeszcze, ile masz lat, jak się nazywasz?
Ale to mówić nie mówię, nie muszę, wystarczy, że napiszę.
No dobrze, 14 lat, a jak się nazywasz? Kamil, Kamil, dobrze. A internet z jakiej tej, skąd masz, od jakiego dystrybutora?
No, najzwyklejszy 512.
Aha. Najzwyklejszy powiadasz, więc...
Czyli w dzień taki przeciętny, w nocy lepszy.
A masz może radio w domu?
No, ale nie u siebie w pokoju.
Aha, to dobrze. Jeżeli miałbyś radio, mogłoby zakłócać fale serwerowe, czego bardzo nie chcemy. Ale dobrze, jeżeli nie masz u siebie w pokoju, jest ok. Jeżeli miałbyś gdzieś przy komputerze, to by było już troszkę gorzej, ale jest ok. Więc następne pytanie. Chwila, tylko zobaczę pytania wszystkie.
Ile ich w ogóle jest?
No tak, 10, coś koło tego. No już stoimy na czwartym.
Mhm.
To szybko idzie.
A ten serwer to on aktywny jest, czy na razie wyłączony?
Powiem ci tak, serwer jest, będzie nowa, znaczy będzie nowy sezon będzie gdzieś koło 1-2 kwietnia.
Aha.
Będzie otwarcie, więc jeżeli chciałbyś być, no czekamy na naszą drugą właścicielkę, że tak powiem. Jogurtowa się nazywa. No i...
No, ja bym mógł nagrać waszego serwa, bo mam konto na YouTube i mam parę filmików.
Aha. Konto na YouTube masz. No dobrze, to dobrze. Przyda się konto na YouTube. A mógłbyś podać to swoje konto?
Tylko że cię trochę przecinam i nie rozumiem.
Aha, coś mnie przycina, tak?
Jak dobrze zapamiętałem, to było tak.
Aha, dobrze, już sprawdzam.
Tylko konto niedawno wyszło, jak na razie jest chyba około 6 subskrypcji.
Subrykacja, aha, to dobrze.
Tylko wiesz, jakie tam macie komendy, to mi jak coś, to mi wysłacie i ja je poogarniam, czyli przetestuję na Hamachi.
Aha, dobrze.
A to by jest na premium czy na non-premium?
No premium, no premium. No widzę, że tu nagrywasz, masz dwa filmy z Minecrafta, dwa z GTA. Aha, no dobrze. A powiedz mi jeszcze jedno. Co byś robił na serwerze, będąc u nas?
Pomagał innym, na pewno nie dawał item.
A jakby ktoś zapytał się, jaki ty masz tam nick w Minecrafcie?
Luki, tak, jak takie tymczasowe, bo sobie kupiłem konto na premium, na ZCZT, ale będę uaktywniał swoje prywatnie za długo na to.
Aha, no to dobrze, no. Więc chodzi mi o to, jeżeli ktoś by się ciebie zapytał na przykład, czy dałbyś mu coś tam, bo brakuje mu do czegoś tam, co byś odpowiedział?
Zależy co.
Na przykład brakuje mu dwóch diaksów i patyka do miecza, co mu odpowiesz?
Żeby sobie poszukał.
A powiedz, jak u ciebie z ortografią? Czy znasz, czy dobrze jest, czy nie?
Normalnie.
Ale dobrze czy źle?
Dobrze.
Aha, no to dobrze. A powiedz mi jeszcze jedno, albo chwilę, poczekaj, poczekaj chwilę. A powiedz, miałeś swój serwer, tak?
No, gdyby chwilowo na wakacjach miałem przez jakieś 3 tygodnie.
Ale hostowany był, czy taki Hamachi?
Hostowane przez... Już zapomniałem nawet. Czekaj. To się pisze na CSRV, jakoś tak był początek.
Aha, Craft Serve, dobrze. W sumie Craft Server nie lubimy, czyli to może zmniejszyć twoją ocenę, to znaczy to może zmniejszyć twoją ocenę, ale nie, postaramy się, dobrze odpowiadasz na pytania, więc będzie dobrze. Więc ja na razie dziękuję. Daję ci ocenę 6 na 10 punktów. Odezwiemy się, jeżeli zapytamy wszystkich ludzi, wszystkich chętnych i odezwiemy się do ciebie.